Ten. <laughs> On chyba nie ogarnia, że w bloku nie wolno się drzeć. A ja się zastanawiałem, czy ostatni sąsiad, jak go pierwszy raz zobaczyłem, się patrzył tak. Czajcie, że sąsiad się mnie bał i za drzwi się tylko wychylał. <laughs> Nigdy nie widziałem takiej reakcji nikogo. <laughs> O, ale tak robisz? Ja wiem. Przecież to nie jest sfejkowane. O.
Już czternaście ra- Wstawaj, mordo, mnie nie denerwuj. czternaście razy już to poprzechodzili, a jako jedyny... Nie, nie gram w to, nie gram. O! Gówno jedne. Po co ja się nadałem na mo... O dobra, chociaż tutaj jestem. O, w dupę. Ale speedrun, widzowie, ale speedrun zrobiony. <laughs> Dobra, robimy speedrun. <laughs> O, speedrun tutaj mamy. <laughs> Słyszysz to? Walej. O kurde. Żartowałem! Aaa! Pomocy! O, w dupę! Ja wydupcam, widzowie. Co tu się dzieje? Ja nie chciałem! <laughs> A co dziś? Kurde, króciutko, pararira, taniec zwycięstwa, widzowie. Tararara, łatwo, kurde, ale shitonik, dobra. No ta gra jest prościutka. Prościutka, ja zostaję marynarzem, widzowie. Ale na to zrobi. Nieważne, co by się nie działo, jeżeli to jest coś twym marzeniem, to zawsze się to spełni. Jeżeli jesteś wytrwały i jeżeli będziesz walczyć o ten swój cel, to nigdy nie przegrasz. I ja zrobię jeszcze pięćdziesiąt kili w tym meczu, zobaczysz. Zobaczysz, chłopcze. Zaraz się zrebootują i detonuję każdego.